Słuchajcie, trzymajcie mnie, bo nie wyrobię. Nasza bizneswoman roku, Julia Wieniawa, chciała zrobić dobry uczynek, a wyszło jak w tanim erotyku. Julka wpadła na pomysł. Hej, wystawię na WOŚP nocowankę ze mną. Wiecie, maseczki, ploteczki, zamówimy pizzę. Słodko, prawda? Jak w liceum. Tylko Julka zapomniała o jednym, że w internecie są nie tylko fanki rodzinki.pl, ale też leśne dziadki i gwiazdy porno. I tu wchodzi ona, cała na, no w sumie bez niczego. Gwiazda OnlyFans, nie będziemy robić jej darmowej reklamy, ale wiecie, o kogo chodzi, rzuciła hajsem i napisała wprost. Mój największy mokry sen w końcu się spełni. Słyszycie to? Dziewczyna z branży XXX chce kupić noc z Julią Wieniawą. Wyobrażacie to sobie? Julka w piżamce w misie, a obok profesjonalka od kontentu dla dorosłych z kamerką w ręku. To by była dopiero nocowanka. Oglądalność przebiłaby Sylwestra z dwójką. Julka, czy ty w ogóle czytałaś regulamin tej licytacji, czy byłaś zajęta liczeniem lajków? Reakcja Wieniawy? Panika! Nagle na pudelku pojawia się sprostowanie. Julka, cała blada, metaforycznie, bo opalona w Dubaju, tłumaczy. Halo, halo, to nie będzie u mnie w domu. Aha, czyli co? Wynajęty apartament, pokój przesłuchań, bunkier? Mówi, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. No pewnie, że jest, ale jak się wystawia noc ze sobą, to trzeba się liczyć z tym, że wygra ją jakiś fanatyk stópek, a nie grzeczna harcerka. Julka, myślałaś, że wygra twoja psia psiółka? Witamy w prawdziwym świecie. Teraz Wieniawa się tłumaczy, że będą osoby trzecie, że sztab, czyli z intymnej nocowanki zrobi się spotkanie z prawnikami i ochroniarzem gorylem. Nuda. A co robi Julka, żeby odreagować ten stres? Ucieka do Dubaju. I to nie byle jak. Wbija się w przeźroczyste koronki i przęże ciało na leżaku. Pudelek pisze: odziana w koronki przęży smukłą sylwetkę. No, Julka, jak tak będziesz kusić w tych koronkach, to cena tej nocowanki skoczy do miliona. Może o to chodziło? Może to genialny marketing? Kup noc z Julią, a dostaniesz oglądanie filmów i maseczkę z ogórka.
Ale patrząc na te foty z Dubaju, wyobraźnia kupujących pracuje na najwyższych obrotach. Biedna Julka. Chciała dobrze, a teraz musi się barykadować przed napalonymi licytującymi. Podsumowując, Wieniawa sprzedaje noc, OnlyFans zaciera ręce, a my mamy bekę roku. Czy Julia wycofa aukcję? Czy spotka się ze zwycięzcą w stroju sapera? A wy? Ile byście dali za noc z Julią i jej ochroniarzem? Dziękuję.